Dobry wieczór, drodzy widzowie. Postaram się szybko streścić. To są zdjęcia z przejścia Iwony Wieczorek. To, co oglądacie, to wideo wtedy, kiedy Iwona Wieczorek dochodziła do kamery, a za nią szedł ręcznik. Słuchajcie, czy ten gościu wygląda wam na ręcznika? Czy na tym zdjęciu pierwszym widzicie również Iwonę Wieczorek? Nie. Więc kto jest na tym zdjęciu? Przyjrzyjcie się i dokładnie sobie przeanalizujcie. To ja osobiście wyciągnąłem to zdjęcie. Myślę, że nikt z Was nigdy nie wyciągnął tego zdjęcia z tego nagrania. To nie jest ani ręcznik, jak widzicie, ani nie jest to Iwona Wieczorek. Nie jest to też również, jak ktoś tam nazwał kiedyś, rozmazaniec. Jest tutaj dokładna postać. Na tym zdjęciu widzimy barczystego mężczyznę w białym podkoszulku, muskularnego, który prawdopodobnie w tym momencie trzyma Iwonę i ją bije. Bo tak to wygląda. Ma tutaj jakby zamaszysty po prostu odruch, żeby uderzyć Iwonę. Tak wygląda to zdjęcie. Ja rozumiem, że tego zdjęcia też wielu z Was nie udało się wyciągnąć z tego nagrania. Jest to konkret, tak jak i pierwsze zdjęcie, i drugie zdjęcie. Jest to konkret, ponieważ tych osób nie ma na oryginalnym nagraniu, które oglądacie i ich nie widzicie. Trzecie zdjęcie również pokazuje mężczyznę, który jest blisko Iwony. W ręku, nie wiem co trzyma w ręku, może to były te narzędzia, o którym mówiono. Widzimy, że mężczyzna jest w podkoszulku i jest w czarnych spodniach. No Iwona niestety ma gołe nogi, więc to dobrze widać, że jest w spódniczce, ale mężczyzna jest, jak widać, w spodniach. Więc to nie może być Iwona Wieczorek, ponieważ Iwona Wieczorek nie miała spodni. A mimo wszystko przed samą Iwoną Wieczorek widzimy tutaj taką czarną plamkę, która również coś tam było i też zostało zamazane. Więc słuchajcie, to jest konkret. Monitoring został sfałszowany. Dobranoc.